Część trzecia. Ćwiczenie. Zobaczcie. Źrebię. To jest, to jest małe źrebię. Literka zi. Duża zi, małe zi. I proszę napisać w tych oto linijkach. I także wyraz źrebię również napisać w linijce. A teraz będziemy mieć podpisz obrazki, użyj wyrazów. Źródło, gałąź, maź. Zobaczcie, mamy trzy, trzy obrazki. Gałąź, źródło i maź. Maź to jest błoto. Zobaczcie, jakie błoto jest tutaj. I te odpowiednie, i te wyrazy proszę wpisać w odpowiednie obrazki. Dobrze? Dziękuję.